Witajcie! Chciałbym otworzyć za chwilę z wami mega skrzynkę. Na początek jeszcze sobie zmienimy kolor imienia, bo się zmieniło tło, a ja tak zawsze robię. I mamy jeszcze mega skrzynkę za darmo, jak miała być przy update'cie, no to też ją otworzymy i... Aj! Jakoś od dawna nic nie trafiam, co jest dla mnie dziwne. O! Typiarze jeden? O, mogę Squeaka ulepszyć. Będzie teraz miał więcej życia, więcej będzie zadawać obrażeń. Po ataku tak samo. A, a ja teraz wejdę w bitwę dla znajomych i zobaczymy te nowe mapy. Nie wszystkie się pozmieniały. Zbiorę, zbiorę klejnotów, tylko te, gdzie mają te nowe tła, to te będziemy tylko testować i nich sobie. Teraz jest troszkę wyżej i pozmieniali to. I są zmiany w klubach, będzie mogło być tylko trzydziestu znajomych. Więc też będziemy to.
Out of my way, jabroni!
No, niezła łapka.
Let's go kick some!
Przejdziemy się po niej. Wow, jeszcze taka kołowa klapa. Dziwne, myślałem, że zauważ...
Let's go kick some!
Myślałem, że będzie aż. Jak w tamtym tle był bus, to może... Tu gdzie aż? A może pamkę wyłapię? No nie ma.
Let's go kick some!
Dobra, przejdziemy się tak, żeby było szybciej gadżetem. To i niezła, no.
Jacked up Jackie doesn't it?
No to był diamentowy pył. Teraz... O, jeszcze Fort Klejnot. Teraz Fort Klejnotów. Jeszcze to. Kiedyś już był Fort Klejnotów, ale chyba nie w innym wydaniu jest.
Out of my way, jabroni!
Weźmiemy gadżetik, żeby się szybciej przejść.
Let's go kick some!
No i też jest niezła. I znowu tej szybkości, no niezła, no.
Let's go kick some!
Muszę przyznać, że niezła. Teraz kwadratowo. Nie wiem, kto wpadł na taki pomysł. No kwadratowo, no. Odpal się. No dobrze. Fajna ta aktualizacja i pamiętajcie, trzydziestego sierpnia opening.
Time to go to work!
To się da zniszczyć?
Let's go kick some!
Nie. Przejdziemy się, żeby było szybciej.
No niezła, niezła, niezła.
Let's go kick some.
Boksiki od razu, wow. G... O, nawet są animacje. Te. Teraz podwójny szum. To wygląda prawie tak samo, ale troszkę też podmieniona.
Time to go to work.
No i dobra.
Let's go kick some.
Weźmiemy gadżecik, żeby się szybciej przejść. Dlatego wziąłem Jackie, bo ona ma ten gadżecik, żeby się szybciej przejść. Zrobić tę przechadzkę.
Let's go kick some.
No. Teraz... Tak, kąt ostry. Nie rozumiem, czemu nie ma w ogóle żadnej Pamki albo Asha.
Time to go to work. Let's go kick some.
Myślę, że aż by było, ale no dziwne trochę. Tak jak wtedy był bus.
Let's go kick.
Brrr. Teraz Rustylna Arkada. O, taka nie istnieje. Ale też widać, że będzie fajna, bo są skoki.
Time to go to work.
O, śmieć!
Let's go kick some.
Śmieć, ja. No śmieć był. No i się dotrze szybciej do tych klejnocików.
Let's go kick some.
Cukierkowe sny. No, no i...
Out of my way, jabroni.
Ach, śmieci, zniszczę dwa śmieci.
Let's go kick some.
O, tam kolejny śmieć. Oj, kolejny śmieć.
Let's go kick some.
Tutaj są muchy. Chyba jakieś wgniecione kosze.
<laughs> I'm wicked good.
O, tam znowu śmieci.
Let's go kick.
Ile już nagrywamy? pięć, sześć minut. Dobra, teraz starć. O, palisady. Palisady, coś nowego pewnie. No. Palisady, no.
Tutaj będziemy musieli trochę na serio zagrać. Bo niestety nie możemy tak po prostu i... Nie możemy strzelić. To jest dla mnie to trochę dziwne, bo wszyscy to będziemy nazwali.
Out of my way, jabroni! Let's go kick some.
Pamką mam akurat. Tylko żeby nie była ta Evil Queen. Królowa. No.
Let's go kick some.
No i użyjemy sobie gadżeciku.
Let's go kick some.
O, tyle.
Let's go kick some.
Do i do. Z chwilę będę miał dziesięć tysięcy, tylko jeszcze będę musiał jeden skarb mieć te dziesięć tysięcy. O, tam jest.
Let's go kick some.
O, zabiła się sama. Nawet nie zdążyłem osiągnąć dziesięć tysięcy. No. Nie ma już mapy pułapek, wow. Teraz napa- Teraz ojć, napadzik. Bezpieczna strefa. Dobra.
Out of my way, jabroni!
O, śmieci.
Let's go kick some.
O.
Let's go kick some.
Co? Ile te sejfy mają teraz? Wow. Ile sejfy mają? Kostnica. No dobra, no. osiem minut jest ponad.
Time to go to work.
Znowu śmieci.
Let's go kick some.
Poniszczymy sobie śmieci. Mi się wydaje, że jak Ash będzie niszczyć te śmieci, to będzie mu się zbierać na ten żółty pasek, bo on ma sześć pocisków.
Let's go kick some.
Trzy zwykłe, a jak będzie miał tamte trzy żółte, to wtedy będzie zadawać większe obrażenia i będzie szybszy.
Let's go kick some.
Ja już się o tym dowiedziałem. I to tak. O jeden most za daleko, jak można tak nazwać mapę, no. Trudno, nie moja wina, no to zobaczymy.
Time to go to work.
Użyjemy gadżeciku, żeby szybciej przejść.
Let's go kick some.
Znaczy, no, no, no nie wiem, no.
I znowu.
Mówię, nawet do niego, mówię, bo
No i...
o, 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 o tym
Uuu.
z tą Rutą, ja mówię, patrz, mówię, rok temu nad morze, mówię, z Rutą i potem miałeś towarzystwo, wszystko, miałeś jakąś tam kobietę koło siebie, mówię, ty nie wydzwaniałeś do mnie, nie pisałeś.
Serwis.
I'll fix this situation.
O, tutaj są zatrwane ogryzki.
Let's go kick some.
I te czaszki. Teraz w tych nowych mapach zamiast czaszek to będą te. Te śmieci, a te dodatkowe, no, no takie no.
Let's go kick some.
A i gadżety nie użyłem. I teraz więcej czasu straciliśmy. Dobra, musimy zdążyć do końca. Bo mamy już dziś plażowi zbieracze, no na serio, teraz, przecież teraz nie ma sezonu tego, to znaczy Jezu, stary się
Po prostu cholernie jakby
Time to go to work.
kończy, no ale no jak, nie wiem.
Let's go kick some.
Ja zostałam naprawdę zraniona, mnie to bardzo boli gdzieś tam w środku. Ja muszę sobie to poprawić, bo to jest taki zawód na porażkę.
Wow. Chciałbym mieć w ogóle ten gadżet.
Let's go kick some.
Że każdą por- po, że, że no każdą porażkę
Nagroda, kryjówka, wow. My nie będziemy sprawdzać już. Tak po prostu wygląda. Wyróżnij się. Wow. I tylko tyle. To nie ma, chyba nic nie ma.
po prostu no jest mi przykro, bo no
Nie, oblężenie nie ma, ale gorąca strefa jest. Zamieszki, utrata kontroli, godziny otwarcia, jacie.
Ale no szum i w ogóle.
I tyle. O, czekałem najbardziej na knockout, koniec końca.
Rodziców nie zaznałem.
Płaszczyzna porozumienia, podwójny blef, wąwóz Złotorękiego, skała Belle. A te dwa są z tamtego sezonu. I za chwilę będzie druga część, jak będę grać już tak na serio. Jak wiecie. Starciu Plus. W Starciu Plus na pewno zagram. Trzeba, to jest taki modyfikator, który będzie zawsze i to jest tylko starcie solo, ale spokojnie jest też takie, jak widzicie. Na pewno zagramy, za niedługo będzie na pewno i pa.
No tak, ale Pawła na co dzień tu nie ma.